Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na ksiazkarozala.pl.
Siemanko z gali Strike King Festival 3 jest ze mną na razie jeden z największych bohaterów tej gali, Piotr Stępień. Siemanko.
Siemanko, witam.
Przede wszystkim gratulacje, bo twoja walka tutaj duże poruszenie i w Mediarumie, i wszędzie zrobiła. Była to naprawdę dobra, fajna dla oka walka, jak wrażenia.
No cieszę się, że to się fajnie oglądało, bo to jest najważniejsze w tych walkach zawodowych, żeby to się chciało oglądać, żeby to nie była po prostu walka dla koneserów tego sportu, tylko żeby to była walka, która porywa widownię, coś się dzieje, widać, że jest bitka, dzieje się, ktoś może zaraz paść. <laughs> No i cieszę się, że to się udało, że były emocje w tej walce, no i cieszę się, że jest wygrana, bo o to chodzi każdemu sportowcowi.
Wątroba to był twój plan na tej walce, bo dużo było i kopnięć, ale i dużo ciosów bokserskich.
Tak, to był plan, tak myślałem. Jak oglądałem walki Gonzalesa wcześniej, to stał takiej gardzie, no takiej trochę Muay Thai, trochę wyżej te łokcie trzymał. I wiedziałem, że małe rękawice i zmieszczę gdzieś tam tą rękę, że trochę oszukam go na górę, uderzę w tą wątrobę mocno i że to zadziała. No nie padł, ale myślę, że odczuwał ten ciosy, bo parę razy widziałem, że lekko go tam zgięło. Te midle też widziałem, że potem odchodził od nich, czyli myślę, że działało, że go bolało.
Poczułeś się zagrożony w którymś momencie tej walki?
Czy czułem się zagrożony? No, parę razy dostałem jakiś cios bokserski taki, który trochę poczułem, lekko mi się ciemno zrobiło na chwilę, ale nie, raczej nie byłem zagrożony, bardziej po prostu walczyłem sam ze sobą w trzeciej rundzie, bo on cały czas szedł, ja wiedziałem, że prowadzę tą walkę, ale on też nacierał agresywnie, wiedziałem, że muszę być cały czas mocno skoncentrowany, nie mogę się nawet na chwilę rozluźnić, bo może się to źle skończyć.
Kopnięcia w krocze. Przyciemniało też <laughs> w oczach?
Przyciemniało nie, ale pierwsze dwa jak dostałem, to naprawdę na walce nigdy tak nie dostałem tego kopa. Trzeci już był lżejszy, zaraz mogłem walczyć, ale te dwa jeszcze tak na samym początku walki, tak sobie sam powiedziałem, że nie, dopóki mnie nie przestanie tam nic boleć, wszystko boleć, to nie zaczynam tej walki. Muszę tam sobie poczekać aż... Bo to początek walki zupełnie, jeszcze nie zdążyłem dobrze wstrzelić, to zaraz dostałem dwa takie mocne kopy, no. Po tym pierwszym, no mocno je poczułem, ale na szczęście potem nie.
Musisz się tu przysunąć trochę, bo z kadru mi uciekasz cały czas. Jeszcze chyba jesteś trochę...
No bo się bujam jeszcze trochę. <laughs> No jeszcze trochę tak.
Słuszne to ostrzeżenie, ten ujemny punkt dla przeciwnika, bo widziałem, że...
A on dostał minus punkt, czy tylko ostrzeżenie?
No właśnie nie wiem, ale widziałem, że...
Nie, w K1 jest tak, że najpierw sędzia daje ostrzeżenie, a potem minus punkt. Chyba że, ale nie, na 99% dostał ostrzeżenie.
Bo widziałem też, że jego narożnik ostro pokazywał, że ty schodziłeś na nogach w dół i wtedy te kopnięcia, one były celowane tutaj centralnie w strefę dobrą, ale przez to, że obniżałeś pozycję, często trafiały tam, gdzie trafić nie powinny.
Nie, jego trener już nie wie, co ma wymyślić, już od wczoraj świruje jego trener. Miał problem taki, no były tam takie perypetie, że ja się zważyłem 3 godziny wcześniej od niego i miało to problem, że ja mam więcej czasu na regenerację. Ja i tak nie jestem duży jak na tą kategorię wagową. Ja dzisiaj może przytyłem 3,5 kilo od tego ważenia, myślę, że on przytył nawet więcej, ale No rozumiem, był w emocjach, to w emocjach sobie gada się różne rzeczy, no. Dlatego rozumiem, wybaczę mu.
Także panie trenerze, wybaczone, żeby nie było. Co teraz? Co dalej? Strike King Festival to już jest jakaś opcja na dłuższy przystanek w twojej karierze, czy raczej jedna walka i czekasz co dalej?
Nie no, chciałbym tutaj jeszcze zawalczyć. Zobaczymy, co Bartek i Tomek powiedzą. Myślę, że im się dzisiaj podobało, mam taką nadzieję. I docenią mnie jakimś wyższym miejscem na karcie walk na przyszłej gali.
No myślę, Tomek, że nie będziesz miał wyboru po takiej walce, jak tutaj gdzieś jakieś wyższe miejsce na karcie. Co dalej?
Tomek lubi wagę ciężką.
No to musisz trochę przytyć.
<laughs> Może się uda, zobaczymy.
Kiedy kolejny występ? Na kiedy byłbyś gotowy?
Na kiedy? Jak mnie piszczel przestanie boleć po tej walce. Nie no, nie wiem, myślę, że w tym roku jeszcze zawalczę w boksie, bo też zacząłem w boksie zawodowym walczyć, dwie walki zrobiłem. To w tym roku jeszcze ten boks, ale no, muszę poczekać, bo nie wiem, jak będzie zaraz, jak ostygnie, czy nie będzie mi coś bardziej bolało. No. Myślę, że tak, nie wiem, kiedy następny striking, coś słyszałem, że jeszcze w tym roku. To zobaczymy. Po weekendzie porozmawiamy na ten temat.
No właśnie, bo komentatorzy mówili, że powinieneś mieć olbrzymią przewagę bokserską i powinieneś częściej używać tych technik bokserskich, a to wydaje się, że Gonzalez częściej boksował.
Nie wiem, jeszcze nie oglądałem. Myślę, że ja więcej trafiłem łapami. Może miałem w planie właśnie, żeby użyć tej przewagi bokserskiej, ale widziałem te jego kopnięcia, wszystkie przepuszczałem. Każdy mój low kick wchodził, on w ogóle ani nie blokował, ani nie przepuszczał tych low kicków. Ja też się trochę na te łapy nastawiłem, ale trenerzy, nawet trener Łukasz Ola do mnie powiedział w narożniku, że proszę cię, proszę cię o ten low kick. No i kopałem potem ten low kick cały czas i faktycznie ja nawet nie wiedziałem, że ten low kick mu wyrządził jakąś krzywdę po pierwszej rundzie. A trener mi przypomniał, że już go boli ta noga i potem co kopałem, to patrzyłem, a ta noga do środka, ugina się, nie? No i wtedy to aż się kopie, aż miło.
No, także co, szanowni państwo, Piotr Stępień, jasny punkt dzisiejszej gali Strike King Festival. Dziękuję ci bardzo za poświęcony czas na ten wywiad i co, jeszcze raz gratulacje fantastycznego występu.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.